Cześć, przyjaciele. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zainstalować blokadę przebiegu w BYD ATTO. W tym modelu kable systemowe znajdują się z tyłu schowka. Po usunięciu tych dwóch zacisków schowek będzie można wysunąć i zobaczymy główny kabel systemu. Odłącz go i dokładnie zobacz wszystkie szczegóły. Na głównym kablu prędkościomierza wyciągamy te dwa przewody, fioletowy i różowy. Następnie podłącz dwa przewody blokady, żółty i niebieski, dokładnie tak jak widać na filmie. Niebieski do fioletowego, a żółty do różowego. Następnie podłącz odłączone różowe i fioletowe przewody z kabla systemowego do blokady, naprzeciwko zielonego i białego kabla po drugiej stronie. Dokładnie tak. Teraz podłącz główną wtyczkę prędkościomierza i podłącz kabel zasilający. To wszystko. Instalacja zakończona. Powodzenia, przyjaciele!